Co jeżeli mógłbyś odblokować niesamowite skupienie i koncentrację w taki sposób, że rozproszenia i prokrastynacja staną się niemożliwe? Otóż neurobiologia mówi nam, że jest to możliwe. I w tym filmie podam Ci zestaw prostych i efektywnych sposobów, które pomogły mi w liceum przejść z typowego trójkowego ucznia, który nie może się skupić na dłużej niż 30 minut, tego najlepszego w klasie, który może uczyć się po nawet 6-8 godzin dziennie. I pamiętam ten jeden dzień, kiedy obudziłem się kompletnie wyspany, mając zamiar właśnie siąść do nauki. I zacząłem robić swoją poranną rutynę, jakiś tam spacer, szybki prysznic, może sobie zrobię kawę. I wszystko po prostu szło tak idealnie. Siadam do tego biurka, odpalam komputer, przygotowuję sobie książki, tylko po to, żeby zorientować się, że nawet nie wiem, czego muszę się uczyć, ponieważ wczoraj zapomniałem sobie tak jasno ustalić, na czym powinienem dzisiaj w ogóle się skupić. Kolejne minuty mijają, ja dalej staram się zorientować, wybrać jakiś konkretny przedmiot, z którego chcę się uczyć akurat dzisiaj i z czasem po prostu tracę to skupienie i w momencie, kiedy już w końcu udaje mi się po tych 30 minutach zorientować i określić konkretnie, na czym chcę się skupić, tracę to skupienie i mam o wiele większy problem z rozpraszaniem się. I właśnie w tym momencie zrozumiałem, że nie siądę już nigdy do pracy czy nauki, jeżeli wcześniej nie zaplanuję sobie konkretnie jakiegoś jednego celu, po co w ogóle mam siąść do tego biurka i zacząć pracę. Jednak zanim o tym, jeżeli jesteś obecnie uczniem przygotowującym się do matury albo studentem, który chce poprawić Twoją umiejętność zarządzania czasem, poprawić swoje skupienie, koncentrację, czy zwiększyć swój poziom energii, sprawdź teraz mój program produktywności, do którego link znajdziesz w opisie. I to często sprawiało, że zastanawiałem się, dlaczego mamy problem z uczeniem się czy pracowaniem, tym, aby siąść do tego biurka i zacząć po prostu pracować, a nie mamy na przykład problemu z odpaleniem tego TikToka, Instagrama, Messengera i innych właśnie tych mediów społecznościowych. I zorientowałem się, że my tak naprawdę nie mamy problemu ze skupieniem, skoro właśnie możemy to zrobić. A to jest dlatego, że mamy tam jakiś konkretny cel, co chcemy robić. W tym wypadku dodać sobie jakby jakieś rozrywki do naszego życia. W momencie, kiedy na przykład się nudzimy, mamy jakiś cel, aby odpalić tego Messengera i zobaczyć wiadomości od naszych znajomych. A kiedy na przykład siadasz do tej nauki bez posiadania jakiegoś konkretnego celu, to nic dziwnego, że nie możesz się w ogóle skupić, skoro nawet nie wiesz, na czym powinieneś się skupić w pierwszej kolejności. Twój mózg potrzebuje jakiegoś powodu do tego, aby móc wejść właśnie w ten głębszy stan koncentracji. Dlatego, aby poprawić Twoją koncentrację, skupienie, musisz mieć jakiś jasno określony cel przed tym właśnie, jak przystąpisz właśnie do tej nauki czy pracy. I ja to najczęściej lubię sobie robić dzień wcześniej, planując mój cały dzień, po prostu z góry wybierając jakieś jedno takie największe, najważniejsze zadanie na dzień, które jeżeli nie wykonam, to nie mogę przejść do innych, mniejszych tak naprawdę takich zadań. Okej, wiesz już, jak uzyskać to takie początkowe skupienie, ale jak sprawić, abyś nie rozproszył się już po tych 10-15 minutach? I tutaj pamiętam kolejną sytuację, kiedy właśnie miałem znowu siąść do tej nauki. I w tym wypadku akurat siedziałem przy tym biurku, pisząc skrypt do jednym właśnie z tych filmów. I to znowu był taki właśnie idealny dzień. Wstałem wypoczęty, zrobiłem swoją poranną rutynę, zrobiłem sobie ciepłą kawę, siadłem do biurka, odpaliłem komputer, włączyłem odpowiedni dokument. I wszystko szło po prostu idealnie, dopóki nie usłyszałem jednego dźwięku powiadomienia w moim telefonie, który sobie położyłem koło mojego biurka, po prostu na wyciągnięcie ręki od <laughs> od miejsca, gdzie właśnie pracuję, który sprawił, że całkowicie wybiłem się właśnie z tego rytmu pracy. I próbuję zignorować właśnie to powiadomienie, jednak cały czas teraz w mojej głowie pojawiają się te wszystkie myśli, co to mogło być. Może ktoś do mnie zadzwonił z jakąś ważną informacją, może dostałem jakieś powiadomienie od znajomego, a ja nie odbiorę i wyjdę na osobę, która jakby jakoś ignoruje tą osobę i tak dalej. I w końcu po prostu jestem zmuszony do tego, aby sięgnąć po ten telefon, odpalić go, odblokować i zobaczyć, że poświęciłem swoją uwagę tylko za jakąś reklamę z Biedronki. Właśnie w tym momencie obiecałem sobie, że już nigdy nie siądę do pracy, czy to będzie praca, czy nauka, jeżeli wcześniej nie wyłączę swój telefon, a przynajmniej nie wyłączę powiadomień w tym telefonie i nie położę go w jakimś niewidocznym miejscu. I potem oczywiście mogę zrobić takie rzeczy jak na przykład oddzwonienie do wszystkich osób, które akurat w tym samym momencie do mnie zadzwoniły, odpisanie do znajomych i tak dalej. Ale przynajmniej na te kilka godzin chcę się tak faktycznie nad czymś skupić. A poza tym schowanie telefonu poza moje pole widzenia sprawia, że w ogóle nie doświadczam tej takiej chęci, aby sięgnąć po ten telefon. Twój telefon cały czas kojarzy ci się z tymi przyjemnymi czynnościami, jak na przykład scrollowanie na TikToku, odpisywanie znajomym na wiadomości i wszystkie te rzeczy, które sprawiają, że po prostu nie możesz skupić się na tej nauce. Ten telefon staje się o wiele bardziej taki przyciągający i ciekawy niż właśnie te książki, ten arkusz, ten komputer z tymi wszystkimi zadaniami. Te rzeczy ci pozwolą osiągnąć i utrzymać to takie początkowe skupienie na pewien czas, jednak nie pozwolą ci wydłużyć tego skupienia z twojego typowego, normalnego poziomu. Czym właśnie pomoże ci trzeci sposób na poprawienie twojej koncentracji. Jednak zanim o tym, jeżeli jesteś obecnie osobą, która przygotowuje się do matury, albo jesteś po prostu studentem, który chce poprawić twoją umiejętność do zarządzania czasem, poprawić twoje skupienie lub zwiększyć twój poziom energii w trakcie dnia, sprawdź teraz mój program wydajności, do którego link znajdziesz w opisie. Kiedy zaczynałem chodzić na siłownię, to były właśnie te pierwsze dni, kiedy właśnie zacząłem tam chodzić, to pierwszą rzecz, którą się dowiedziałem właśnie z tej dziedziny, tej kultury, jest coś, co nazywa się progresywne przeciążenie. I polega ono ogólnie na tym, że jeżeli chcesz progresować na siłowni, musisz po prostu starać się, aby co każdy ten trening dokładać jakąś tam ilość tego ciężaru. Załóżmy, że na przykład na początku zaczynam na ławce z ciężarem równym 40 kg, to na następnym treningu mogę zwiększyć ten ciężar o na przykład 2,5 kg, albo nawet o 5 kg. I to właśnie ma sprawić, że zacznę progresować, stanę się coraz silniejszy i będę mógł właśnie zwiększyć ten ciężar. I właśnie kiedy pierwszy raz dowiedziałem się o tym koncepcie progresywnego przeciążenia, pomyślałem sobie, co jeżeli mógłbym wykorzystać ten sam mechanizm w właśnie nauce? Co jeżeli moje problemy z koncentracją i skupieniem nie są związane bezpośrednio z takimi rzeczami jak rozproszenia, ale z tym, że po prostu nie wyćwiczyłem mojego skupienia wystarczająco. I właśnie od tego momentu zacząłem wprowadzać właśnie ten nowy sposób uczenia się, co każdą tą sesję nauki, którą sobie robiłem w jakiś dzień. Pierwsza rzecz, którą zrobiłem, to jest po prostu ustawienie sobie jakiegoś timera, czy to fizyczny, czy po prostu na moim laptopie, w wyszukiwarce, na jakiś taki optymalnie dla mnie czas, który wydaje mi się, że mogę jakby ogarnąć i uczyć się przez ten cały czas. I w ten sposób zaznaczałem sobie jakiś taki mój podstawowy poziom, na którym mogę się tak faktycznie skupić. I w następnym bloku nauki, czy następnym dniu, kiedy się uczę, staram się pobić ten wynik o te kolejne 5, może 10 minut. I tak robiłem co chwilę. I to sprawiło, że udało mi się właśnie przejść z tej osoby, która nie może się skupić na dłużej niż 30 minut, w osobę, która może się skupić na 40 minut.
Godzinę, 2 godziny, 3 godziny i aż może nawet do 6 godzin. Ponieważ za każdym razem staram się pobić mój poprzedni wynik, choćby to było właśnie o taki mały czas jak te 5 minut. I do tej pory zawsze właśnie uważałem, że po prostu jeżeli w momencie, kiedy już czuję się zmęczony, już tracę to skupienie, to nie ma sensu w ogóle kontynuować dalej nauki. Co było tak naprawdę w sumie błędnym przekonaniem, ponieważ w ten sposób w ogóle nie wykraczałem poza tą moją strefę komfortu. Nie starałem się ulepszać, nie starałem się poprawić tego mojego skupienia i przystawałem właśnie na tym moim takim podstawowym poziomie, na którym mogę się skupić. A właśnie w momencie, kiedy zaczynałem wychodzić poza tą moją strefę komfortu i uczyć się po te 35 minut, 40 minut, godzinę, to na początku oczywiście to było ciężkie, miałem problemy, to było może niekomfortowe, ale po prostu z czasem się do tego przyzwyczaiłem i po prostu zwiększyłem tą moją poprzeczkę, ten mój standard. Jeszcze raz, jeżeli jesteś obecnie osobą, która przygotowuje się do matury, albo jesteś na przykład studentem, który chce poprawić swoją umiejętność zarządzania czasem, chcesz zwiększyć swoje skupienie, koncentrację i zwiększyć swój poziom energii w trakcie dnia, sprawdź teraz mój program, do którego link znajdziesz w opisie. Jeżeli dotarłeś do końca, chciałbym Ci naprawdę podziękować. Jesteś prawdopodobnie jedną z tych nielicznych osób, które mogą się skupić na jednym filmie przez więcej niż 5 minut. Jednak muszę Cię tu trochę rozczarować. Nic ze sposobów, które Ci tutaj podaję, nie pomogą Ci, jeżeli faktycznie nie siądziesz do tej nauki. I jedyna rzecz, jaka Ci może w tym przeszkodzić, jest prokrastynacja. Dlatego kliknij ten film, aby dowiedzieć się, jak pokonać Twoją prokrastynację na zawsze.